Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na to wtorkową aktualizację procesów na przestrzeni. Tak, no więc właśnie, taki jest intensywny czas, że nawet czasami człowiek nie pamięta, czy dziś jest wtorek, środa. Ja tak już od dwóch tygodni chodzę jeden dzień do przodu, więc wydaje mi się zawsze, że jest dzień wcześniej, później niż, niż rzeczywiście jest. No dobrze, tak jak Wam wczoraj napisałam, napisałam, no wrzuciłam na relację taki, taki właściwie przekaz, że czeka nas ciężki tydzień, mocny tydzień, tydzień pozornego chaosu, który tak naprawdę jest nie tyle co chaosem, co wprowadzaniem nowych porządków, porządki związane właśnie z wodnikiem, z wodniczą energetyką i tym, czym jakby wodnik jest, czyli takim poprawianiem tego, co już było. Wodnik co do zasady, czy ta może inaczej, wodnik jak wodnik. Te potencjały na przestrzeni, które są w tej chwili aktywne, nie mają za zadanie niszczyć. One mają za zadanie uaktualniać czy uwydaczniać to, co jest oparte na starym schemacie, czyli w pewnym sensie następuje reset karmy. Ale to jest ważne, ponieważ ja prawdopodobnie podejrzewam, że inaczej, ja podejrzewam, że Wy prawdopodobnie słyszycie z wielu miejsc informacje o, o chaosie, o rozwalaniach, o zmianach systemowych i tak dalej, i tak dalej. To jest okej, wszystko to się zgadza, są zmiany systemowe, są zmiany w ogóle w nas, ale te zmiany właśnie polegają na y, nie niszczeniu, tylko na aktualizacji. Czyli to, co do tej pory było, już w tej chwili w pewnym sensie nie musi działać, na to już nie ma zgody. Przestrzeń już tego nie zasila. Myśmy nad tym pracowali przez ostatnie dwadzieścia lat, żeby już tego nie było. Czyli weszliśmy, zrealizowaliśmy z siebie pod tym względem i teraz jesteśmy w etapie, kiedy gdzieś tam już ta mm, przepracowaliśmy maksymalnie dużo i w tej chwili już jakby nie trzeba dalej tego kontynuować, już nie trzeba dalej tego powtarzać, tego schematu. Ale to nie jest tak, że przestrzeń to wzięła i wyłączyła, tylko myśmy doszli do takiego miejsca, w którym gdzieś już nie musimy. Dzieją się takie sytuacje w naszych życiach, które powodują, że wyłapujemy już to, że to nie działają te schematy, po prostu nie działa, nie działa dany układ. Czyli ta aktualna sytuacja na przestrzeni nawet nie tyle, co ma coś rozwalić, tylko ma e, przełożyć to na nowy schemat, czyli powiedzmy taką sytuację, takie porównanie jak to ja, e, gotujemy sobie rosół W małym garnku. No i wiecznie ten garnek był za mały, wiecznie tam trzeba było te warzywa jakoś upychać. Wiecznie to kipiało, ciągle był jakiś problem. Ale rosół był idealny. Idealny. On smakował tak, że każdy po prostu do Was przychodził na ten rosół. No ale już w końcu nadszedł ten moment, że trzeba było kupić nowy garnek. Bo stary garnek, on był okej. On był okej. Ja Wam mówiłam w zeszłym tygodniu, czy na aktualizacji, już na prognozie, już nie pamiętam, mówiłam Wam o tym samochodzie. Ten stary samochód, nie, to nie mówiłam Wam, to gdzie indziej mówiłam. No nieważne, widzicie, w jakim ja jestem chaosie. Skupić się nie mogę. W każdym razie, słuchajcie, ten stary garnek, on jest okej, on nawet nie jest dziurawy, on nawet nie jest zezelowany, jest okej ten stary garnek, ale w końcu sprawiacie sobie nowy, większy. I się teraz okazuje, że rosół w tym dużym garnku nie smakuje tak jak w małym, dlatego że się zmieniły proporcje. I teraz wody jest więcej, warzyw jest mniej i to już nie jest ten smak. I właśnie o to chodzi. I mamy ochotę wrócić do starego garnka, żeby osiągnąć ten swój smak, tą esencjonalność tego rosołu, ale nie o to chodzi wodnikowi. Czy nie o to chodzi aktualnie przestrzeni. Chodzi o to nabudowywanie nowej warstwy z nowym garnkiem. Cały zeszły rok do, y, psioci, przy, tak narzekaliśmy na ten garnek i mówiliśmy sobie, że on już jest za ciasny, ileż można gotować w takim ciasnym garnku, że już po prostu mamy dosyć tego upychania i tej takiej, tej, już nie ma zgody na tą ciasnotę i tak już chcemy się z tego wydostać. No to wreszcie, dobra, takie są wnioski dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no to w dwa tysiące czwartym roku przestrzeń mówi, okej, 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 proszę bardzo, masz nowy garnek, dużo większy. Tamten był pięciolitrowy, ten masz dziesięciolitrowy, gotuj, rosół, już. No i ugotowaliśmy i się okazało, że to nie to. No to co teraz trzeba zrobić? Proste, trzeba dopasować, trzeba jakby wniknąć w zrozumienie tego, na czym polega magia, ile tam przełożeniu było tych proporcji w tamtym garnku i teraz to przełożyć na nowy garnek lub mm, nawet spróbować zbudować coś lepszego. Czyli stworzyć coś lepszego, stworzyć lepszy, jeszcze lepszy rosół, którego można więcej ludzi nakarmić, który będzie przynosił lepsze efekty, który będzie smaczniejszy, bardziej zdrowy i, i może będzie miał nawet jakiś inny smak, ale nie zapominamy o również starym przepisie. Więc to tyle, jeżeli chodzi o aktualną sytuację. I mówię, tak jak w tej chwili od dwóch tygodni właściwie trwa taki proces, zresztą sami mi to piszecie w różnych miejscach, że po prostu już ledwo wiecie, gdzie jest początek, gdzie jest koniec. No trwa proces takiego, on pozornie wygląda z zewnątrz jak duży chaos. O to, że nie wiadomo, co się dalej dzieje, ale to jest właśnie uporządkowywanie jeszcze raz na nowo tych treści ze względu na budowanie nowej warstwy.
Więc tak, no cóż, zmiany. Te zmiany, ja już mam dosyć mówienia o tych zmianach, bo ja właściwie zauważyłam, że od wielu, wielu miesięcy to jedyne, co można napisać na tytule aktualizacji, to jest właśnie słowo zmiany. No tak, zmiany cały czas są, one w nas teraz się dopiero zaczęły, więc tak na dobrą sprawę od dwa tysiące dwunastego roku, dwa tysiące dwunastego, nie dwudziestego tam pierwszego czy dwudziestego, tylko dwa tysiące dwunastego roku słowo zmiana zaczęła rozbrzmiewać coraz głośniej. I teraz właśnie my mamy, zbliżamy się do tego większych finałów niż nam się wydaje, czyli zbliżamy się do takiego newralgicznego punktu przestrzennego i w tym punkcie właśnie do tego punktu jest na, nas przestrzeń przygotowuje. To jest tak, jakbyśmy mieli do matury podchodzić. Więc na początku, jak się do szkoły zaczyna chodzić, to wszystko jest takie fajne, kolorowe, nowe, świeże, ciekawe, interesujące, a potem to już zaczyna być tylko coraz trudniej, coraz trudniej i gdzieś tam już, już ta nauka przestaje być taka wesoła i to przestaje być takie przyjemne. No i się zaczynają właśnie jakieś takie zgrzyty wynikające z tego, że gdzieś tam zostajemy coraz bardziej sami z tą nauką, już tak nam nauczyciele tak tym palcem nie pokazują, nie tłumaczą nas po, ra-, po raz setny, o co chodziło, no tylko zostajesz sam z tym. No i właśnie wchodzimy w taką fazę takiej mm, samodzielnościo, y, osamotnienia, o może w ten sposób, czyli y, nawet nie tyle, że dosłownie fizycznie będziecie sami, tylko będziecie odczuwali to, co Wam powiedziałam na prognozie, które jak jeszcze ktoś nie widział, to zapraszam, że będziemy mieli poczucie takiego wykluczenia ze stada, czyli takiego, mm, takie poczucie dismiss, czyli już zostałeś, dosłownie niektórzy z Was zost-, mogą zostać zwolnieni, mogą się jakieś, e, stare, czy może stare, mogą się jakieś, właściwie tak, stare związki, e, mogą się rozsypywać, bo to nawet nie tyle, co dotyczy układów, które powstały w ostatnim czasie, tylko to dotyczy, ja mówię generalnie, to też jest istotne, żebyście wiedzieli o tym, że te nowe rzeczy, które powiedzmy powstały w tym roku już, ok, albo, e, jeszcze w zeszłym roku, to te układy ostatnie, o może tak, po dwa tysiące dwudziestym roku, to te układy są w pewnym sensie nowe, ale teraz właśnie one są też odpowiedzią z przestrzeni na nasz stan wcześniejszy. Właśnie dochodzimy do tego punktu uspójniania, ja cały czas to będę powtarzać i mówić Wam, przypominać, uspójniamy wszystko, nie ostatnie trzy lata, czy tam cztery, tylko my uspójniamy w ogóle całe swoje wcielenie. Jakby zbiera się to wszystko na, <clears throat> do jednego punktu.
I teraz tak, to co się pojawiło tam powiedzmy w zeszłym roku, czy dwa lata temu, czy nawet i trzy lata temu, to jest nowe i teraz w tym się może coś zmieniać. Zmieniać się pod kątem przebudowy, prze-, przekształcenia, e, i tak dalej, dlatego że w tym czymś nowym, czy to jest praca, czy to jest relacja, czy to jest, y, zakup nieruchomości, czy to jest plan na zakup nieruchomości, czy nawet wręcz budowa domu, w tym jest y, albo pogodzenie się z sytuacją, która mogła powstać, na przykład, no nie wiem, ktoś umarł trzy lata temu, dwa lata temu, lub jesteśmy ciągle w żałobie, lub gdzieś się jakiś związek rozpadł dwa, trzy lata temu, czy dwa lata, no, no jakby ta sytuacja, w której jesteśmy od tych dwóch, trzech lat, to te nowe tak zwane sytuacje, one w tej chwili są, y, myśmy się zacięli w tych sytuacjach na przykład, lub w nich wychodzą w tym momencie problemy, dlatego że poprzednie ileś lat wcześniej, y, no gdzieś te problemy były, więc te problemy przenikają, czy one wpływają na to, co jest w tym momencie dzisiaj, tu i teraz. No i dlatego to uspójnienie polega na tym, żeby teraz to właśnie zaktualizować. Przypominam, to nie jest niszczenie, to nie jest listopad. To nie jest ten moment, kiedy jest rzeczywiście taki krach, ciach, nie ma karma. Teraz właśnie w pewnym sensie ja się nawet nie boję powiedzieć, że jest swego rodzaju reset właśnie karmy. A co to jest karma? Tak, żeby szybko Wam powiedzieć na marginesie, bo tu jest dużo teorii na temat, czym jest karma. Z grubsza wszyscy wiemy o tym, że to są obciążenia, z którymi my sobie już wędrujemy długo. Czyli coś, co mogło się w nas zadziać trzysta, dwieście, pięćset lat temu, na tym żeśmy zbudowali schemat i to po prostu nie działa. To jest tak jak ten za mały garnek do tego rosołu. To się po-, gdzieś powtarza, to działać jakoś tam działa, ale nas to blokuje i nie pozwala nam to na rozwinięcie skrzydeł. Mało tego, co gorsza, to zaczyna żyć swoim życiem, czyli te, mm, te, te niezałatwione, czy źle zinterpretowane treści, czy jakieś nie, nie, mm, niewypełnione, nieuspójnione treści zaczynają żyć swoim życiem, więc wytwarzają całą sytuację, całą atmosferę, y, i cały sposób myślenia istocie, która za tym podąża, myśląc, że jest wszystko okej, wszystko idzie w zgodzie. I teraz, y, spotyka co jakiś czas barierę ze strony przestrzeni, no to ona ją uderza, potem następną, następną, następną i tu się nagle okazuje, że jesteśmy w labiryncie własnych nieciągłości, niedoskonałości, nie ma tej spójności i stoimy na środku niczego i nie wiemy, co dalej. Ten moment możecie teraz mocno odczuwać, kiedy właśnie nie wiemy, co dalej, bo żeśmy przeszli taką drogę zawiłą, to takie jak wiecie, jakbyśmy w ciuciu babkę się bawili, czyli ten szaliczek na oczach to jest właśnie karma. I tylko ja idę po omacku, mniej więcej pamiętając, gdzie jakie przedmioty leżą w pomieszczeniu, w którym się znajdowałam wcześniej. I, na, i sobie buduję przekonanie, że tak, tak, tu na pewno jest kanapa, tu na pewno jest fotel, po czym ściągamy Tą opaskę się okazuje, że jest zupełnie odwrotnie. Że nam się wydawało, że, że te przedmioty są w innej, w innej, w innej korespondencji ze sobą. Także tutaj, tutaj taka, tak, tego rodzaju zagubienie w tej chwili może nam towarzyszyć. Nie przejmujemy się tym zagubieniem, tylko szczególnie w tym tygodniu. Przyszłym ty-, przyszły tydzień już będzie bardziej konkretny, on już będzie bardziej dynamiczny, tam się już zaczną pojawiać wreszcie jakieś pierwsze, powiedzmy, jaskółki, tak, wiosnę czynią, czy coś w tym stylu. W każdym razie zaczynają się pojawiać pierwsze rzeczy i te e, takie już em, konsekwencje, ale już takie konkretne. Już tutaj będzie tak wiadomo, w którą stronę się mniej więcej zmierza. E, no i, no i zobaczymy, jakie te... Znaczy to są rzeczy potrzebne do budowy nowej warstwy. Też się nie przejmujcie, jeżeli w przyszłym tygodniu wydarzy się Wam coś nieprzyjemnego, to raczej będą, od, wiecie, pierwsza, pierwsze zderzenie z czymś zawsze jest nieprzyjemne. Czyli jeżeli poszły jakieś decyzje wynikające z jakichś właśnie zmian, z jakiegoś czyszczenia karmy, no to później te, te sytuacje mogą być nieprzyjemne w pierwszym zetknięciu, ale potem to już jakoś to płynie dalej. To znaczy, żebyśmy się źle nie zrozumieli, że te zmiany, które się zadziewają, one mogą być, nie muszą być, ale raczej w tej chwili przestrzeni nawet te, te, nie chodzi o zmiany, bardziej chodzi o nasz sposób przechodzenia przez to, bo to właśnie w tym sposobie przechodzenia przez różne procesy wewnętrzne, czy to jakieś czyjeś choroby, czy to jakieś problemy w pracy, problemy w finansach, czy kłótnie, niezgoda, jakieś nawet i rozerwane więzi. To wszystko, jak my się w tym czujemy, jak my się w tym zachowujemy, to nam pokazuje, jak, kim jesteśmy w środku. Bo to, co jest na zewnątrz, to się, to się wydarza, to się zadziewa, jest burza, potem to się rozkłada, przechodzi i nie ma po tym śladu. Natomiast trochę jak pijany zając, później ma kaca moralnego. Jezu, co ja robiłam, czy robiłem przez ten czas, jak się zachowywałam, czy zachowywałem przez ten czas. I to jest właśnie istotne i w tym należy szukać, yy, należy szukać zmiany w sobie. To w tym miejscu mamy się zmienić. Dobra, już od razu. Słuchajcie, pamiętajcie, świat nie znika. To jest ważne. Świat nie znika. Nic się nie dzieje. To jest w nas temat, tak? Okej. Okay. Więc w tym roku, a już w ogóle teraz to będzie właśnie takie, taki prolog, można powiedzieć, dłuższych procesów, wieloletnich procesów i ten prolog opisuje o tym, co my byśmy chcieli i do tego, co by myśmy chcieli, trzeba połączyć to, co już mamy. Czyli nie chodzi o wylanie dziecka z kąpielą, czyli na zasadzie reset, koniec, jeszcze raz, Tylko chodzi o takie połączenie tego wszystkiego, czyli właśnie uspójnienie, czyli to, co chcesz, proszę bardzo, ale w tym, tym, tym punkcie masz błąd i to trzeba zaktualizować. To nie chodzi o usuwanie, tu chodzi o aktualizację. Aktualizacja to jest tak, że widzicie, ja robię aktualizację co kilka dni, co nie oznacza, że poprzednie aktualizacje nie są aktualne. Bo wiem, że wielu z Was ogląda wcześniejsze aktualizacje i też im pasują, albo sobie analizują tamten czas. Właśnie o to chodzi. O przeszłości nie można zapomnieć. Przeszłość służy nam do tego, żebyśmy się uczyli na tych błędach. Ja wiem, że to jest może banał frazes, ale to jest właśnie teraz czas o tym, o nauce na własnych błędach. Okej. <clears throat> Więc gdzie chcemy iść, czyli gdzie, gdzie, gdzie jesteśmy dzisiaj i gdzie chcemy być, to jest o tym proces, czyli tak jakbyśmy wsiedli do samochodu, wpisali sobie w G P S adres, no i, no ale ta droga do tego to właśnie taka jest. Ja nam y, G P S pokazuje, że nie wiem, tysiąc siedemset pięćdziesiąt cztery kilometry. Bo chcecie sobie pojechać, nie wiem, gdzie można tyle pojechać. Do, nie wiem, do Niemiec. <laughs> Okej, gdzieś tam do Francji. Ym, dobra, słuchajcie, więc tak. Teraz możemy y, czuć przejściowe utrudnienia. To są takie poczucie takich różnych blokad. Coś bym chciała i to nie wychodzi i to nie będzie w ten sposób się zadziewało. I te utrudnienia, one mogą Wam występować w wielu różnych miejscach i teraz najlepsze jest to, że to nie są utrudnienia, tylko to jest spowolnienie specjalne, w tym tygodniu bardzo odczuwalne, spowolnienie specjalnie po to, żeby nie przeskoczyć tego procesu. To, co ja Wam przez cały czas, przez cały styczeń mówiłam, żeby nie przyspieszać, żeby poczekać, żeby tutaj się ten, ta komunikacja, co ja Wam mówiłam o tej komunikacji związanej z dużym poziomem technologii, który w tej chwili jest do dyspozycji, więc dla nas zadzwonienie tu, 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 wszystko jest od razu na, na bieżąco załatwiane, nie trzeba, wiecie, to nie są te czasy, kiedy gdzieś tam ktoś wychodził z domu i za dwa lata wrócił i to też było okej. Nikt go nie uznawał wtedy za zaginionego, tylko tak po prostu było. Więc, albo nie wiem, jedno miasto do drugiego było oddalone cztery, cztery dni drogi stąd. Takie było określenie, więc jeżeli ktoś znikał na cztery dni, podróżuje i to było okej. Więc właśnie o to mi chodzi, że przestrzeń teraz tak zwalnia, tak jak nas przydusza w pewnym <laughs> sensie, we własnym sosie siedź i przyglądaj się sobie. Nie przeskoczysz tego, a pomimo tego, że człowiek by się chciał w pewnym sensie skipnąć do następnej, do następnego miesiąca nawet i roku. Chcielibyśmy już przesunąć ten czas, nie da rady. Trzeba właśnie tu siedzieć i co chwilę przychodzą nowe wnioski, weryfikacja i tak dalej, więc tu się dużo rzeczy dzieje, bo trwa proces aktualizacji. To jest tak, jak robicie aktualizację sobie, nie wiem, w telefonie, komputera, no i tam leci ten pasek, nie? Czy tam kółeczko się kręci. No to trwa. To może być najszybszy komputer świata, najszybszy telefon świata, ale to będzie się chwilę wgrywało. No i w tym momencie nie możemy nic zrobić z tym telefonem. Musimy grzecznie poczekać, aż on sobie tam sto procent tego procesu swojego osiągnie. A potem trzeba zrobić reset. No właśnie, czyli trzeba zrobić jakby przystawie, tak jakby powrót, jeszcze raz wyłączenie sprzętu i włączenie, czyli będziemy musieli się tak prze, przełączyć i włączyć jeszcze raz. Wyłączyć i włączyć, dobra. Słuchajcie, nas wyrzuca przestrzeń, może my się sami wyrzucamy ze starego schematu, tylko ten stary schemat, on działał i my mamy znaleźć dla niego rozwiązanie na nowo, czyli dorobić treści, uspójnić z tym starym i wytworzyć coś, coś nowego, coś trwałego, coś, co ma nas prowadzić przez następne wiele lat. Bo w tym momencie, dwudziesty czwarty, ja Wam też o tym mówiłam, że to będzie taki rok prawdy, ale właśnie my w tej prawdzie musimy stanąć. Naszej własnej, każdy ma swoją. My musimy stanąć po to, żeby móc, móc później jakby iść, że to ma być nasz nowy punkt odniesienia, to ma być nasz weryfikator. My mamy się do tego, do tego punktu odnosić dalej potem, czyli łapać to i płynąć. To jest taki mocny czas wynikający w pewnym sensie z takiego właśnie zatrzymywania. My chcemy zatrzymać coś w związku ze starego schematu, czyli my nie, jakby chcemy coś, co jest ze starego schematu, co polega, co jest, wynika ze starego schematu, ale jeżeli to jest coś, co właśnie się zaczęło dwadzieścia lat temu, trzydzieści lat temu i dzisiaj to już po prostu jest jakaś, jakiś tak naprawdę martwy, martwy element, no to może tak być, że to już po prostu mocno przebrzmiało w Was. Natomiast jeżeli to jest coś stosunkowo nowego, nie wiem, nowa pasja, nowa praca, nowe projekty, nowe pomysły, nowe marzenia, nowe relacje, to wszystko po prostu może się w tej chwili pokazywać jako to jest aktualne i to jest wszystko w porządku, tylko Ty, żeby to mieć, to musisz e, przestać używać starego sposobu myślenia, czyli jakiegoś lęklo, lęklo, lękowego, O, widzicie, Lightworker ma czasami takie dni, kiedy ma wszystkiego dość. No, Lightworkera w tym roku, znaczy przynajmniej mnie jako Lightworkera akurat wodnik mocno dopadł ze starymi schematami. No dobra, nieważne. W każdym razie język mi się dzisiaj plącze, musicie mi to wybaczyć. Nie zawsze, nie zawsze jestem super elokwentna i poprawna, y, po prostu moja polszczyzna. Okej. Ja mam gonitwę myśli po prostu, dlatego dużo chcę Wam powiedzieć. Widzę, że mój umysł też tak dzisiaj działa. No więc tak, okej, dobra. Yy... W tej chwili mamy do czynienia z czymś z rodzaju węzła. Fakt faktem, że ten węzeł się już rozluźnia. On był taki najmocniejszy wczoraj i on się już rozluźnia, czyli na, napiął się w sobotę. On się napiął mniej więcej w sobotę, w niedzielę tak, tak, no i tak właśnie z niedzieli na poniedziałek i poniedziałek tak mocno pękł i potem, znaczy pękał, no żeśmy siedzieli tacy ściśnięci, jakby nas normalnie ktoś sznurem związał, a, i wycisnął coś z nas, ta przestrzeń coś z nas wycisnęła, jakiś algorytm i potem już od dzisiaj już jest takie rozluźnianie i właśnie jak jest takie rozluźnianie, to wtedy zaczynają się pojawiać fizyczne efekty, czyli w pewnym sensie to, co tam, no po prostu tak jest, no, że to już zaczyna być widoczne w realu, po węźle, co się wydarzyło w czasie węzła. Dobra. No i teraz jakby szykuje się węzeł następny, znaczy to tak będzie wyglądało na moje oko w przyszłym tygodniu, może być, zobaczymy, jak się właśnie będzie ten, te jakieś takie nowie i tak dalej zachowywać, jak się będziemy zachowywać w tych nowiach. A słuchajcie, wiecie co, zadam Wam takie pytanie, ze względu na to, że ja w tej chwili siedzę w warsztacie Nowa Astrologia, to im dłużej w tym siedzę, tym, tym bardziej jest to ciekawe. Takie mam pytanie, czy Wy byście na przykład czasami nie chcieli, tak jak to robią astrolodzy lub tarociści na YouTubie, żebym ja Wam na przykład robiła takie nagrywki pod kątem właśnie, uwaga, znaku zodiaku. Nie z kart, nie z, z horoskopu, tylko tak jak dana wibracja zodiaku w tej chwili, czyli ci, co mają w danym momencie urodziny, mogą odbierać każdy znak, jak może odbierać ten znak. I jak to się może przekładać na relacje. Ja nie obiecuję, że ja dam radę, bo to jest dużo, bo dwanaście znaków zodiaku plus konkretne elementy z przestrzeni to jest dużo. Ale jeżeli Was to by ciekawiło, jak na przykład, nie wiem, przeżywa dany proces znak, przypuśćmy, nie wiem, pff, lwa, no to teraz jak ten lew przeżywa na przykład właśnie klimat wodnika, który w tej chwili jest, albo nie wiem, skorpion, albo waga i tak dalej, panna, dajcie znać, bo y, ja wiem, że, że ludzie to lubią <laughs> oglądać i że, że nie wiem, czy to nie jest jakieś takie, może nawet, może byłoby to interesującym urozmaiceniem, ale napiszcie na komenta- w komentarzach.
Okej. <clears throat> Dobrze, to ja chciałam Wam jeszcze coś powiedzieć, tylko poczekajcie. Dlaczego te stare schematy zanikają? O, to chciałam Wam powiedzieć. Dlatego, że to jest... Jeżeli my się przesuwamy w skali przestrzeni, no to te stare tematy po prostu w pewnym momencie muszą odpaść. Ale to się zadziewa w sposób naturalny, spokojny. Dynamicznie to się objawiają nowe treści, które wkraczają, wkraczają, czyli nowe tematy, one są dynamiczne. A te stare to tak jakoś tak powolutku, to jest bez dramy najczęściej się objawia. Nowe tematy to jak zrobią dramę, to, to końca nie widać. Także jeżeli macie w tej chwili w swoich życiach różne jakieś takie mocne wstrząsy, czy coś się dzieje, to Wam przestrzeń w tej chwili pokazuje paluszkiem nowy temat. Nowy temat, nową sytuację, która właśnie w tym momencie wymaga zaktualizowania. Mam nadzieję, że to było w miarę dla Was yy, logiczne. Słowo od nowa, yy, w sensie od nowa, tak, to jest naprawdę yy, klucz do pójścia, pójścia sobie dalej, czyli coś, coś nowego, ale nie jest to nowe na zasadzie nagle nowe, nie wiem, jak Kopciuszek, nagle nowe życie, bo księcia z bajki poznaje. Książę z bajki jest też konsekwencją tego, czym Kopciuszek był do tej pory. Więc tutaj oczywiście w tym przykładzie dziwacznym, ale no generalnie na tym to polega. Czyli nie jest tak, że nagle jakby nam ktoś zresetował, nam ta karma w tej chwili, my możemy tego to wyczyścić w pewnym sensie i się uwolnić od różnych rzeczy z tym związanych. No dobra. Eee, Okej, słuchajcie, chyba wszystko, co miałam zanotowane, Wam powiedziałam i, i myślę, że i tak w zeszłym tygodniu mieliście dużo z Rajską do roboty, to w tym tygodniu, w tym tygodniu postaram się właśnie jeszcze jakąś aktualizację wrzucić, ale dajcie znać, co z tymi znakami zodiaku. Nie chcę się stać, jak, jak to mi to nazwał na prognozie, zodiakarą, bo nie o to chodzi. Ja y, gdzieś tam mnie ta astrologia mi pasuje w tym torusie i tak dalej, wszystko super, ale tak mi po prostu przyszło spontanicznie do głowy. Dobra, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Życzę Wam mimo wszystko dużo cierpliwości do samych siebie w tym tygodniu, bo tu nawet nie chodzi o siłę, wytrwałość, coś tam, coś tam, o cierpliwość. To jest ta treść, która w tej chwili jest taka wyrozumiałość i cierpliwość. No, do siebie i do innych. Trzymajcie się, pa!